Pierwszy mit. Węglowodany są niezbędne do życia. Węglowodany są jedynym makroskładnikiem, który nie jest niezbędny do prawidłowego funkcjonowania organizmu. Dlatego nie musimy ich spożywać. Natomiast niezbędna jest glukoza. Glukozę możemy wytworzyć samodzielnie w procesie zwanym glukoneogenezą. Mówiłem o tym już w innym filmie na temat ketoadaptacji, którym znajdziesz tutaj wyskoczy, o tu, o tu, tu, tu wyskoczy. Natomiast niejedzenie węglowodanów nie spowoduje negatywnych skutków w kontekście Twojego zdrowia. Nawet możesz jeść zero gram węglowodanów i mieć bardzo dobre zdrowie. Natomiast to nie znaczy, że węglowodany są złe. Po prostu celem restrykcji węglowodanowej jest wejście w stan ketozy. To też nie znaczy, że nie będziemy spożywać w ogóle tych węglowodanów. Po prostu trzeba zaoptymalizować ilość węglowodanów, aby zacząć produkować i używać ciała ketonowe jako głównego źródła energii. Natomiast nie polecam ograniczać węglowodanów do zera. Podaż trzydzieści do pięćdziesięciu gram węglowodanów jest bezpiecznym przedziałem, który pozwoli Ci wejść w ketozę. Z czasem możesz zwiększać tą ilość i dalej być w ketozie. Ale to temat na inny film. Węglowodany nie są złe. Można jeść sześćdziesiąt procent węglowodanów w diecie i mieć bardzo dobre zdrowie. Po prostu dieta ketogeniczna nie ogranicza tłuszczów, tylko ogranicza węglowodany. A na diecie wysokowęglowodanowej się ogranicza tłuszcze, a się je dużo węglowodanów. Nie ma najlepszej diety dla wszystkich. Warto o tym pamiętać. Drugi mit. Od tłuszczu się tyje. Aby przytyć, musi być spełniony jeden warunek. Musimy wejść w nadwyżkę kaloryczną. A to znaczy, że musimy jeść więcej niż nasz organizm wydatkuje. Tego nie ominiemy. Nie można chudnąć na nadwyżce i nie można tyć na deficycie. To jest sprzeczne z fizyką. Dlatego nieważne, czy jemy w nadwyżce węglowodany czy tłuszcze, jeżeli będziemy jeść więcej niż nasz organizm spala, to po prostu będziemy tyć. Oczywiście tłuszcze są makroskładnikiem, który ma najwięcej kalorii na jeden gram. jeden gram tłuszczu ma dziewięć kalorii, natomiast jeden gram białka i węglowodanów mają po cztery kalorie. Natomiast nawet gdy będziemy jedli zero gram tłuszczów, a będziemy w nadwyżce kalorycznej przez węglowodany i białka, to będzie nasilona lipogeneza de novo, czyli tworzenie nowych tłuszczów, co sprawi, że nasza tkanka tłuszczowa będzie rosła. Dlatego same tłuszcze czy same węglowodany per se nie tłuczą. Tuczy nadwyżka kaloryczna. Nieważne z jakiego makroskładnika. Trzeci mit. Od tłuszczu się nie tyje. W keto społeczności przyjęło się, że od nadwyżki tłuszczów nie możemy przytyć, dopóki nie będziemy spożywać węglowodanów. Osobiście nie wiem, skąd się wzięło to przekonanie.
Serio wierzycie, że od nadwyżki tłuszczów nie możecie przytyć? To zróbcie sobie doświadczenie, zacznijcie jeść sześć tysięcy kalorii na diecie ketogenicznej i wtedy zobaczycie, czy przytyjecie, czy nie. Ale węglowodany stymulują insulinę, przecież od insuliny tyjemy, tak? Węglowodany są makroskładnikiem, które najbardziej stymulują insulinę. Natomiast nie tyjemy od nadwyżki insuliny, tyjemy od nadwyżki kalorycznej. Możemy nie stymulować w ogóle insuliny, a i tak możemy przytyć. Poza tym mamy fajne badanie na ten temat. Ono pokazało, że nawet bez udziału insuliny może dojść do hipertrofii adipocytów, czyli po prostu do zwiększenia się naszych komórek tłuszczowych. Link do tego badania znajdziecie w opisie filmu. A więc nie, insulina nie jest potrzebna do tego, abyśmy mogli przytyć. Polecam też zajrzeć na kanał Keto Savage. To jest gość, który jest kulturystą i właśnie był na nadwyżce kalorycznej na diecie ketogenicznej. I zgadnijcie, oczywiście, że przytył. Link do tego eksperymentu znajdziecie w opisie filmu. Także tak, na diecie keto możemy przytyć, gdy będziemy w nadwyżce kalorycznej. Ten mit uważam za obalony. Dieta ketogeniczna prowadzi do kwasicy ketonowej. Czym w ogóle jest kwasica? Kwasica ketonowa to jest stan patologiczny w organizmie, w którym dochodzi do nadmiernej produkcji ciał ketonowych wskutek niedoboru insuliny. Może występować właśnie jako powikłania choroby cukrzycowej, choroby alkoholowej lub stanu niedożywienia. Dlatego u zdrowych ludzi ona nie występuje. Kwasica ketonowa jest bezpośrednim zagrożeniem życia, a na diecie ketogenicznej chyba nikt nie umarł, z tego co mi wiadomo. Najczęstszą postacią kwasicy ketonowej jest kwasica pocukrzycowa. Wynika właśnie, tak jak wcześniej wspomniałem, z niedoboru insuliny poprzez złą pracę komórki beta w trzustce, ale również występuje przy dużej insulinooporności u cukrzyków typu drugiego. W cukrzycowej kwasicy stężenie ciał ketonowych wzrasta od piętnastu do nawet dwudziestu pięciu milimoli na litr ciał ketonowych we krwi, a glukoza rośnie do dwustu pięćdziesięciu miligramów na decylitr. Zdrowa osoba, nawet poszcząc, nie jest w stanie osiągnąć takich poziomów ciał ketonowych, gdyż gdy dojdzie do zbyt nadmiernej produkcji, organizm zaczyna produkować insulinę, aby zastopować tej produkcji. Na diecie ketogenicznej wyniki ponad pięć milimoli na litr są raczej rzadkością. Wniosek jest taki, że dieta ketogeniczna nie prowadzi do kwasicy ketonowej. A jeżeli się obawiacie o nią, zawsze możecie zrobić badania, czy to ciał ketonowych, czy glukozy. Piąty i ostatni. Tłuszcze nasycone i cholesterol powodują choroby serca. W ogóle dlaczego panuje teoria, że tłuszcze nasycone i cholesterol powodują choroby serca?
No to za to odpowiedzialny jest jeden pan, który nazywa się Ancel Keys. Nie będę zgłębiał tego tematu w tym momencie, natomiast sami możecie o tym poczytać. W skrócie doszło do sfałszowania wyników badań. W dodatku badania jednoznacznie pokazują, że spożywanie tłuszczów nasyconych podwyższa poziom L D L, co z kolei wiąże się z kolejnym błędnym przekonaniem, jakoby sam L D L powodował choroby serca. Oczywiście L D L jest z tym skorelowany, ale korelacja nie oznacza przyczynowości. Dlatego mówienie, że L D L jest jedynym czynnikiem, który powoduje choroby serca, to zbyt duże uproszczenie. Przekonanie, że zawsze i wszędzie wysoki L D L równa się zwiększone ryzyko chorób serca, jest to po prostu mit. Temat jest mocno skomplikowany, dlatego nie będę go poruszał w całości w tym momencie. Natomiast w przyszłości nagram na ten temat film. W międzyczasie w opisie filmu znajdziesz linki do badań, które temu przeczą. Cholesterol ani lipoproteiny, ani tłuszcze nasycone nie powodują chorób serca. Powodują je stany zapalne, a więc wszystko, co będzie powodowało stany zapalne, będzie się przyczyniało do zwiększonego ryzyka chorób serca. Dlatego dbajmy o to, aby nasza dieta nie była prozapalna, a była przeciwzapalna. A dieta ketogeniczna jest dietą przeciwzapalną, na przykład dzięki glutationowi, manganozależnej dysmutazie ponadtlenkowej, czy też katalazie, czyli zmniejsza stres oksydacyjny w komórce. A więc nie, tłuszcze nasycone i tak dalej nie powodują stanów zapalnych. Stany zapalne powodują tłuszcze trans. Dlatego jeśli nasza dieta ketogeniczna będzie oparta na tłuszczach trans, to rzeczywiście zwiększy się ryzyko chorób serca. Natomiast jeśli twoja dieta ketogeniczna będzie dobrze ułożona, nie masz się o co martwić. A jeśli nie wiesz, jak ułożyć dietę ketogeniczną, tu jest odnośnik do filmu. Tam znajdziesz informację, jak zacząć przygodę z ketozą. Jeśli nie spożywamy dużej ilości węglowodanów, tłuszcze nasycone są bezpieczne do spożywania. Natomiast nasza dieta nie musi polegać tylko na tłuszczach nasyconych. Zresztą byłoby to ciężkie do zrealizowania, gdyż bardzo dużo kwasów nasyconych ma tylko olej kokosowy, a reszta produktów, takich jak smalec czy masło, tych tłuszczy nasyconych nie ma aż tak dużo. Dlatego nie jesteśmy w stanie ułożyć naszej diety na samych tłuszczach nasyconych. Zresztą to by nie było rozsądne. Dlatego spożywajmy i nasycone, i jednonienasycone, i wielonienasycone, zwłaszcza omega trzy, D H A i E P A, czyli generalnie ekosystem morski.